Chcę Wam pokazać raki włoskie Climbing Technology, model Nevis. Rak jest naprawdę dobry i posiada kilka ważnych zalet dla turysty górskiego. Po pierwsze, nie ma potrzeby normalnie używać raków dwunastozębnych, jeżeli jest to taka turystyka po prostu lodowcowa. Tak naprawdę te 10 zębów, które są w tym raku, absolutnie wystarczają. Dzięki temu też ten rak, kiedy się jest przenoszony, kiedy nie jest na butach, dużo mniej miejsca zajmuje, bo przynajmniej z 5 cm mniej. Raki koszykowe można założyć do każdego buta, także nawet tak naprawdę buty letnie, które nie wiem, są z Goreteksem, no ważne, żeby nam nie przemakały, ale można używać tego typu buta z tym rakiem. Z każdym butem można po prostu tego raka używać. Ma też inaczej ustawione te zęby tylne, które bardziej jakby w tym momencie przy schodzeniu nacierają, w związku z tym też zabezpieczają przed obsuwaniem się. Posiada też antiboty, czyli jakby element, który przeciwdziała nam przylepianiu się śniegu i to jest jakby rzecz, bez której ja osobiście nigdy nie chodzę, zawsze muszą być antiboty. Rak koszykowy, w związku z tym szybkie zakładanie, <clears throat> tak naprawdę nie ma tu żadnych jakichś plączących się pasków, tylko szybki przedni koszyk, szybki tylny koszyk, tak naprawdę jedno przeplecenie paska, zamknięcie i rak w ciągu tak naprawdę minutki jest zamknięty nawet w rękawiczkach. Przy czym bardzo lekki, wytrzymały ze stali, także w zasadzie wszystkie elementy, które potrzebuje turysta zimą w Tatry, na buty nawet typu letniego, na pewno się sprawdzą.